Wiadomo, Stefan Potocki. I teraz za plecy do Strusa. Strus. Będzie gol i piłka skierowana przez Patryka Strusa w trzeciej minucie spotkania. Znakomicie pod... W ostatniej chwili obrońcy. Był tam Karol Kulczyński. Poradził sobie jeszcze jedna centra Prince Lokaci. Znakomicie to zrobił Prince Lokaci. Precyzyjnie wyskoczył do góry w dobre tempo i trafił do siatki. I mamy w siedemnastej minucie dwa do zera. Okaci dwa do zera, tym razem głową, ale pochylony obok niego jest dwa do zera dla Widzewa, przypomnę, Patryk Strus. I tam Zawodziński, przepiękny strzał z rzutu wolnego. Budka, nie, nie Budka oczywiście, tylko teraz Patryk Strus płasko po ziemi, zamknął całą akcję Robert Kowalczyk. I mamy czwartego gola dla zespołu Widzewa. Sprytnie przepuścili piłkę. czterdziesta druga minuta. Strus pod nogi do Kowalczyka i mamy. Rozgrzewa się jeszcze Konrad Puchalski, a więc myślę, że zaryzykuje. Uwaga, rzut rożny, mocna centra, gdzie są widzewiacy? I przepiękny, bardzo silny strzał Przemysława Rodaka. Przemysław Rodak, siedemdziesiąta ósma minuta. Zamykał całą akcję po rogu. Bardzo ładny strzał Przemysława Rodaka. I piłka wylądowała w siatce, jest pięć do zera. Jak już mówiłem, widzewiacy.